Hej, hej kochani! W końcu nadszedł ten dzień. Nadeszła ta pora, przeze mnie bardzo długo wyczekiwana. No właściwie może pół roku, bo nie pamiętam, kiedy ostatnio właśnie czytałam tą pierwszą część, ale mamy drugą część Krwi, która nas dzieli, Jad, który w nas płynie. I ja bardzo czekałam na tę książkę, bardzo po prostu, ja już się nie mogłam doczekać. Premiera miała być 23 października, przesunięto ją o kilka dni na 30. Ja zamawiałam w przedsprzedaży, ja już czekałam na tą książkę już, no, żeby mi przyszła już chyba miesiąc czy nawet dwa wcześniej. W zależności od tego, kiedy to właśnie miała być ruszyć ta przedsprzedaż. No ja prawie, że na samym początku tej przedsprzedaży zamówiłam sobie tą książkę i ja tak bardzo czekałam, ta premiera się przesunęła kilka dni później, dostałam tą książkę, myślałam, że jeszcze później dostanę, no ale w końcu mam. I jak mówiłam w tym pierwszym odcinku z czytania właśnie Krwi, która nas dzieli, ogólnie jeśli ktoś nie oglądał tego filmiku, no to serdecznie zapraszam, tutaj jest gdzieś ta karta, chyba tutaj, to Wam właśnie wyświetlę, jeśli ktoś nie oglądał właśnie tamtego filmiku, no to serdecznie zachęcam. Jeśli tutaj jest, to trzeba sobie to nadrobić. I właśnie zrobimy to samo, co robiliśmy w tamtym odcinku, czyli będę na bieżąco czytać i recenzować, a nie analizować. No właśnie tak po kawałku recenzować, takie odczucia na świeżo będą właśnie tej książki, tak jak przy tamtej robiliśmy. I ja ogólnie jestem tak mega ciekawa, bo już kilka osób czytało, wypowiadało się na ten temat, że po prostu to jest szok, że mają teraz załamanie i ja trochę się <laughs> wystraszyłam, trochę się boję czytać tej książki. No ale no mam nadzieję, że bardzo mi się spodoba, bo ja też ostatnio jestem strasznie taka wybredna, więc mam trochę obawy, że mnie złamie ta książka, a mam trochę obawy, że jednak ludzie przesadzają, a ja mam zbyt wybredny umysł. No ale żeby się tego dowiedzieć, to musimy to przeczytać. Przejdziemy sobie właśnie do czytania tej książki. Nie wiem, za ile tych rozdziałów wrócę. Będę chciała przeczytać, nie wiem, tam z kilka. A właśnie mam tutaj jakiś akt pierwszy. Czekajcie, ja sobie zobaczę, żeby ustalić, jak będziemy to w ogóle czytać. Okej, wracam do Was z powrotem. Mamy tutaj 3 akty na to wychodzi. Tak dzisiaj, 3 akty, żebyście wiedzieli. I ja myślę, że moglibyśmy sobie to podzielić z tym, że ja chciałabym kilka takich właśnie pierwszych kilka rozdziałów, nie wiem, tam może z 3 rozdziały, bo ten akt pierwszy jednak jest długi i żeby za bardzo się nie wciągnąć w tą fabułę i nie mieć pomieszane, to może zrobimy to tak, że przeczytam sobie 3 pierwsze rozdziały z pierwszego aktu i później już będziemy iść tymi całymi aktami, żeby za dużo tych, jak to się mówi, update'ów nie robić czytelniczych. Także przeczytam sobie 3 pierwsze rozdziały i zaraz do Was wracam. No dla Was zaraz, dla mnie nie wiadomo ile to zejdzie. Hej, hej, następnego dnia, pora na pierwszy update. No te 3 rozdziały to popołudniem czytałam, tak po troszku, bo powiem szczerze, że jak zaczęłam czytać, pierwszy rozdział poszedł super i po pierwszym rozdziale już byłam zmęczona i mi się nie chciało czytać. Nie wiem, od czego to zależne. Być może od tego, że w międzyczasie weszłam sobie na Goodreadsa i poczytałam sobie opinię na temat pierwszej części i trochę mnie to zniechęciło do czytania drugiej. Nie wiem, ja jestem strasznie taka, że jeśli coś ma złe opinie, to ja już się boję, że to będzie naprawdę straszne i ja się boję tego czytać. Przeczytałam te 3 rozdziały. W trakcie już wieczorem, jak czytałam, to nawet sobie usnęłam. Ale potem dokończyłam to. I powiem szczerze, że pierwszy rozdział troszkę miałam łzy w oczach przez te całe to, jak się tam odbywało, ta, jak mam to wytłumaczyć, żeby nie sadzić spoilerami. No Dakota. To, co się wydarzyło w pierwszej części na końcu, to bardzo gryzie Dakotę, tą główną bohaterkę. I to, jak było tam przedstawiana ta jej cała walka z uczuciami, te emocje, to wszystko. Nawet mi się właśnie łezka wokół zakręciła. To bardzo fajnie zostało przedstawione. Ale tak to są takie rzeczy, które byłyby oczywiście przewidywalne, co się wydarzyło w tym pierwszym rozdziale. Drugi i trzeci już dotyczył bardziej Erin, tej wampirzycy. No tak nie całości, tylko po prostu interakcje były Dakoty z Erin i czuję, że coś będzie więcej. No było właśnie mówione, że będzie więcej Erin i tam chyba jakaś historia życia. Coś tam było właśnie o Erin, ale już nie pamiętam co.
Ale właśnie czuję, że może się wykreować między tymi dwoma dziewczynami fajna relacja, której ja osobiście kibicuję, choć wiem, że inni powiedzą nie, bo to nie ma sensu, Dakota ma być z Henrym, ale ja bym chciała zobaczyć taki nawet jeden moment, gdzie będą właśnie miały swój ten czas Erin i Dakota razem. I też było o Lucy, co mnie akurat to najbardziej <laughs> ciekawiło po właśnie zakończeniu z pierwszej części. Średnio się trzyma, ale będziemy dalej to czytać. Na razie te trzy rozdziały, no to tak w akcję za głęboko nie weszłam, coś tam tego zobaczyłam, coś tam doświadczyłam, tak mało tego, właśnie najbardziej o te odczucia dziewczyn. A co będzie się rozwijać dalej akcja, to będziemy dalej to śledzić. No dobra, przeczytałam już do końca ten pierwszy akt, czas na ten kolejny update. Przed chwilą zastanawiałam się właśnie, co mogłabym teraz na ten temat powiedzieć. Powiem szczerze, że mam trochę pustkę w głowie, nie wiem, jak ja mam ocenić ten cały pierwszy akt, co o nim w ogóle myśleć, bo jest to coś innego niż w ogóle było w pierwszej części. Mamy tu już takie poważniejsze rozważania, ale rozważania na temat miłości, związków, tak jak w poprzednim po tych trzech rozdziałach mówiłam, że właśnie jest taka między Erin i Dakotą sytuacja się kreuje jakaś taka poważniejsza w stronę relacji romantycznej. To podejrzenia miałam, te podejrzenia były moje słuszne, coś tam się między nimi zaczyna dziać i od razu mówię, no chyba się nie da bez spoilerów tego po prostu oceniać, tego analizować i nie wiem, co tam jeszcze robić. Po prostu nie da się o tym mówić na bieżąco bez spoilerów, bo są takie rzeczy po kawałku, że... A mówię to z tego względu, no, że niektórzy się złoszczą na te spoilery i nie wiem, czy i będzie taki moment tutaj, że będę mówić bez spoilerów, możecie zatykać uszy, albo będę mówić, że spoiler. No w każdym razie ten pierwszy akt, no na początku nie chciało mi się tego czytać, tak jak mówiłam wcześniej, po tych opiniach już mam takie, że jestem uprzedzona, ale potem się trochę wciągłam, usnęłam z tą książką <laughs> znowu.
Dokończyłam sobie dzisiaj do południa czytać, na następny kolejny dzień i tak po trochu sobie czytałam, żeby też się nie przebodźcować całą tą książką. I teraz właśnie pod koniec tego aktu pierwszego zaczęło mnie to wciągać, bo ta akcja zaczynała właśnie się jakoś rozwijać. Były jakieś nowe miejsca, konkretnie to Londyn. Poznajemy też nowe wampiry, co akurat jest ciekawe. I doszliśmy do tego punktu kulminacyjnego, gdzie właśnie ten od początku tej książki cel był założenie Dakoty uratować Henry'ego. No właśnie się skończyło na tym, że uratowały, albo były w trakcie, no nie można powiedzieć, że całkiem uratowały, tylko wyzwoliły go spod więzów tego Browna, ale później komplikacja powstała, nie będę mówić jaka, bo ja też sama nie wiem, jak to wszystko wyjdzie, a nie chcę znowu spoilera sadzić takiego wielkiego. Ale jestem ciekawa właśnie na kolejny ten akt. No i tych plusów, najbardziej plusów, co mi się w tym podoba, no to chyba to, że się szybko czyta tą książkę, tak. A tego mi akurat brakowało, chociaż no znowu powiem, jest to taka fikcja młodzieżowa, literacka z tymi wampirami i to tak średnio. Ja nie będę oceniać całej książki po jednym akcie, może, nie wiem, wyjdzie naprawdę coś wow, zaskakującego w tych kolejnych aktach. Także no jak na razie jest spoko, bez większego szału. Idę czytać dalej i widzimy się po tym drugim akcie, który ma chyba ponad 200 stron. Nie wiem, ile mi zejdzie, tak czy siak dla Was to będzie za chwilę. To ja znikam czytać. Wracam do Was po kolejnym przeczytanym akcie, kolejny update i już na wstępie powiem, że wykreowała mi się już jakaś opinia na temat tej książki i ta opinia jest dość, no może nie trochę też kontrowersyjna w odniesieniu do tego, co ludzie mówią na temat tej książki i taka, że jeśli ktoś lubi tą książkę, no to może się trochę obrazić na to, co ja teraz powiem. Jest kilka takich rzeczy, które strasznie mnie denerwowały, jak czytałam ten drugi akt i trochę się zawiodłam w tym momencie tą książką i w ogóle tą całą historią i w ogóle trochę Edytą przez to, co tu w ogóle się wydarzyło. I nie chodzi tu o coś takiego, że nie złamały mnie jakieś wydarzenia, że po prostu co ona tu wymyśliła, złamała mi serce, że płakałam przez całą książkę.
Można powiedzieć, że prawie płakałam, ale nie przez wydarzenia, które wywarły na mnie duże emocje pod względem tym, że się wzruszyłam, ale pod względem tym, że momentami miałam nawet takie wrażenie, jak czytałam tą książkę, normalnie z tyłu głowy słyszałam ten dźwięk niszczarki do papieru. Po prostu miałam ochotę wziąć i włożyć do jakiejś niszczarki tą książkę, bo tak w pewnych momentach byłam zdenerwowana na to, jak ta akcja była ułożona, na to, że było mnóstwo takich, jak dla mnie, rzeczy mało ważnych i niepotrzebnych. Nawet dzisiaj czytałam tam na relacjach u Edyty, że ktoś pytał jej, właśnie były tam zadawane Q&A i co byś usunęła z jadu, i ona powiedziała, że nic, bo całą historię kocha, cała historia, wszystko w tej historii jest ważne dla fabuły i ja się z nią nie zgodzę. Jest wiele rzeczy, no może niewiele, ale kilka na pewno, takich, które może nie zostać usunięte. Kurczę, aż zaczynam gadać jak gada. Może nie powinny zostać usunięte całkiem, ale ograniczone do minimum i wspomniane, ale po co się nad tym rozwodzić przez na przykład cały rozdział. Na przykład dla mnie jeden rozdział odnośnie słowo klucz piekarnia. Po prostu ja siedziałam i się denerwowałam na to, że na co mi to w ogóle jest potrzebne, każda informacja na temat tego. Super, fajnie, że jest ta piekarnia, że się będzie otwierać, ale jaki to ma związek z główną fabułą, z głównym wątkiem, który chce śledzić właśnie czytelnik. Też właśnie zobaczyłam jedną literówkę, co akurat na to mogę przymknąć oko na literówkę, bo ja wiem, że jak się nawet poprawia książki, to te literówki zawsze się znajdą, ale na źle ułożone zdania, a kilka takich było, to po prostu znowu dźwięk niszczarki do papieru. Naprawdę, ja teraz zaczynam się bawić trochę w prostrację i w to, jak ona przy każdej książce się tak denerwuje, bo ja teraz, jak zaczęłam ją oglądać, zaczęłam też widzieć więcej rzeczy w tych książkach i widzieć to, że większość książek jest zrobiona średnio. I to samo mogłabym powiedzieć w tym momencie, na tym momencie, na którym ja skończyłam, że właśnie Jad, który nas dzieli, Nie, Jad, który w nas płynie, przepraszam. Pomyliło mi się z pierwszą książką. Jest zrobiony średnio. Widzę teraz, że jest strasznie dużo wątków, takich wątków, nie wątków, takich rzeczy po prostu, że jest tego nagromadzone dużo i czytelnik się gubi. Tak samo jak z tymi podziałami perspektyw, bo mamy tutaj perspektywę Dakoty, Henry'ego i jeszcze Erin. I to wszystko się miesza. I to ja teraz też widzę, jak te wszystkie perspektywy trochę ogołacają? Odrywają, odkrywają. Nieważne. One są po prostu tak skonstruowane. Może dałoby się to jakoś lepiej zrobić, chociaż sądzę, że nie, bo jak w pierwszoosobowej narracji i jeszcze z podziałem na właśnie trzy osoby, które każdy swoją perspektywę opowiada, to jest za dużo, czytelnik wie za dużo. Ja wiedziałam niektóre rzeczy wcześniej nawet niż inni bohaterowie. Ja nie miałam szansy się zaskoczyć w niektórych rzeczach. I nawet taka jedna rzecz, taki wątek był, który teraz to już został rozwiązany, co nie? No, coś tam będzie z niego pewnie jeszcze wynikać, ale no, od razu było wiadomo, że coś jest nie tak, że to jest tak zrobione. Nie wiem, jakby Edyta nie potrafiła tego jakoś fajnie ugrać, żebym ja się mogła zaskoczyć, a nie to przyszło co do tego, to ja się zaskoczyłam tym, że jednak zrobiło się tak, jak ja chciałam, jak po prostu poczułam taką ulgę, że to, co wcześniej było napisane, nie jest jakimś takim przypadkowym, bezmyślnym bełkotem i faktycznie stało się tak, że ta podejrzana sytuacja miała jakiś sens. Przynajmniej to jest w miarę dobre. I naprawdę jestem trochę zawiedziona tą książką. Ja wiem, że niektórzy pisali, że ja po prostu mnie zmiecie z planszy, jak tu będę czytać. No tak, zmiatam je z planszy. Ale w innym kontekście niż wy ujęliście to. I nie chce mi się trochę już czytać tej książki. Naprawdę nudziła mi się przez większość czasu i tak tylko odkładałam ją, bo mnie po prostu serce bolało, jak ja to czytałam. Ale zostało mi właśnie chyba nawet niecałe 100 stron. Będzie niecałe 100 stron, ten trzeci akt.
O, tu Wam dam trzeci akt. Także mam nadzieję, że jakoś to dociągnę w miarę szybko, bo ja już to czytam chyba z 5 dni i chciałabym to... No tak, 5 dni, bo od poniedziałku. Dziś mam sobotę, no to dzisiaj jest szósty dzień nawet. I myślałam, że krócej mi zejdzie z tą książką, ale przez to, że właśnie mnie tak denerwuje i są takie rzeczy, że naprawdę albo to jest nudne, albo to jest tak bolące w oczy dla kogoś, kto też pisze książki, kto tworzy te historie i oczekuje jakiegoś takiego tego warsztatu, jakiegoś czegoś wyjątkowego w tej książce. No nie, to mnie po prostu męczy. Przykro mi. Przykro mi po prostu, że nie jestem w stanie pokochać tej historii. Ale są pewne rzeczy, które nawet są spoko, także może w podsumowaniu sobie jeszcze jakoś to pozbieram i może wyjdzie, że może nie jest tak źle, może to... Może. Dobrze. Może zobaczymy to potem. No i wracam do Was z przeczytaną książką w całości, z tym ostatnim przeczytanym aktem. I pamiętacie mnie z początku odcinka? No mam nadzieję, że bardzo mi się spodoba. No to już nie jestem ja. <laughs> Ja teraz się trochę zawoję w prostrację i w sumie zaczynam rozumieć, dlaczego ona się tak frustruje na te wszystkie książki. Naprawdę nawet sobie wypisałam kilka punktów, które mnie zirytowały w tej książce. Ale żeby nie było, że ja całkiem teraz nienawidzę tej książki w przeciwieństwie do tego, co na początku mówiłam, że o jak ja uwielbiam te książki i wszystko. Nie wiem, czy to zakrawa pod hipokryzję. Ale cóż, ja wcześniej nie znałam, nie wiedziałam, co tu jest. Za pierwszą część, pierwsza część mi się w miarę podobała, chociaż teraz mam wątpliwości i musiałabym sobie jeszcze raz ją przeczytać, bo powiem szczerze, tak jak mówiłam chyba już, że ja nie za wiele pamiętam z tej pierwszej części. Jakbym sobie ją przeczytała, pewnie bym też coś wyłapała. A jakbym nie wyłapała, to ja się pytam, dlaczego ta część jest tak kiepska według mnie, nie w względzie nawet fabularnym, choć tutaj też mam kilka takich zastrzeżeń, ale we względzie takim technicznym, że nie jest to, że to jest straszne pod względem technicznym, ale jest kilka takich rzeczy, że po prostu oczy bolą, jak się to czyta. I Wam wymienię teraz te punkty. Ja wiem, że będę narzekać, jechać po tej książce, ale ja po prostu czuję wewnętrzną taką potrzebę, taką frustrację, bo ja czuję, że trochę zmarnowałam te pieniądze, które wydałam na tą książkę.
I zmarnowałam trochę energię na czytanie tej książki. Plus jest taki, że wy przynajmniej będziecie mieć jakąś opinię, mam nadzieję, że wiarygodną, szczerą dla was, bo ja z ręką na sercu powiem, ja mówię totalnie szczerze, ja nie potrafię mówić nieszczerze o książkach. Jeśli coś mi się nie podoba, to ja wam to powiem. Ale tak, wybijmy sobie te punkty. Pierwsze, no to już wcześniej wspominałam, że straszna zawiłość akcji. Straszne takie, że dużo się dzieje, ale to jest tak dziwnie poukładane. Nie wiem, czy to jest jakaś tam wada, bo dla kogoś może to, że dużo się dzieje, może być zaleta, ale mnie to trochę męczyło, że tak strasznie dużo nawarstwiane było tych rzeczy, ale troszkę tak nieumiejętnie, nie... No tak dziwnie było to napisane, że ja nie mogłam się wczuć w to. Drugie, no to błędy składniowe. Tam chyba było ze 2-3 zdania. Ja wam tu znajdę i tu gdzieś wyświetlę, żebyście mogli sobie zobaczyć. No jedno było takie dość dziwne. To ja nie pamiętam, czy już wspominałam o tym, czy nie. Ale ja to wspominałam właśnie na Instagramie, nawet na relacji, że była scena, gdzie Henry przychodzi do biblioteki, puka do drzwi tej biblioteki szkolnej. Później jest zdanie, gdzie opisuje tą bibliotekę, a później, tak jakby w początku dialogu, ten bibliotekarz Efe się to jakby otwiera mu tą bibliotekę. Także ja nie wiem, jak ja mam to rozumieć, czy on wszedł do tej biblioteki, czy nie. I to tak dziwnie było napisane, że ja przez chwilę siedziałam, myślałam i musiałam po prostu na relację to wrzucić, bo ja się musiałam spytać ludzi, czy coś ze mną jest nie tak, czy z tym zdaniem. I ludzie też to widzieli. Także nie wiem, co tu w ogóle się stało. Trzecie, postacie takie nijakie, trochę podobne, tak podobne między sobą. Tak wydaje mi się, że Dakota ze swoim takim bardziej tym naukowym, analitycznym umysłem niczym w zasadzie się nie różniła tym, że nie pisała wierszy od Henry'ego. Tak wszystko było takie zlewało się ze sobą i jedyną postać, no nie, Erin też była taka trochę podobna do nich pod tym względem. Tak, no, nie wiem, co z nimi jest nie tak, ale najbardziej z tego wszystkiego to chyba podobała mi się Erin, bo ona jednak miała jakiś ten sens, miała trochę takiej swoistości siebie, miała te takie swoje cechy charakteru, swój typ myślenia.
I taka była trzeźwo myśląca z nich wszystkich najbardziej. No i ostatni, czwarty punkt, no to ten podział na trzy perspektywy. I tu sobie zapisałam, że ogranicza możliwości do plot twistów i gubi czytelnika. No przynajmniej mnie gubiło. No bo było kilka takich rozdziałów, gdzie na przykład w jednym coś się Henry dowiedział i my już to wiedzieliśmy i późniejsze był tak jakby POV Erin, z perspektywy Erin i ona się dowiedziała pokrewną taką rzecz i później oni to skonfrontowali i na przykład jakby Henry, nie było tego rozdziału z Henrym wcześniej, byśmy my nie wiedzieli i była później ten rozdział z Erin, gdzie właśnie wynikła taka sytuacja, to i później Henry by to powiedział, to ja mam wrażenie, żeby większe zaskoczenie to było na czytelniku. Także no te plot twisty, te takie zaskoczenia no były ograniczone przez to, że były trzy perspektywy. No i to też gubiło właśnie czytelnika. Mnie właśnie gubiło to, że są trzy te perspektywy. I to wszystko było tak napisane, że ktoś niby w swoim imieniu mówi, ale ja mam wrażenie, że nawet dużo lepiej, równie tak samo, albo nawet dużo lepiej wyglądałoby to, jakby to było po prostu w trzeciej osobie napisane z perspektywy jakoś tak pobocznego narratora, wiecie. No w trzeciej osobie, jak to by było napisane, to wydaje mi się, że byłoby to przynajmniej dla mnie bardziej przystępne. Także powiem szczerze, że nie wiem, co ja mam o tej książce myśleć. Nie jest to najgorsza książka, jaką czytałam. Było kilka rzeczy, których się nawet spoko czytało, co nie? Ale w przeważającej części było to takie strasznie rozmemłane, że tak powiem. Takie, że jak mi Edyta obiecywała, że będzie napięcie i po prostu zaskoczenie i to mnie złamie, to mnie, no złamało mnie. Mówię, nie wiem, czy się powtórzę, czy nie, ale no złamało mnie, ale pod względem wiary w jej umiejętności pisania. <laughs> Przepraszam, że tak mówię, ale po prostu, no jestem zawiedziona, bo okładka ogólnie jest ładna. No i właśnie, to jest to, żeby nie oceniać książki po okładce, bo zazwyczaj tak jest. Ja się przekonałam, że zazwyczaj tak jest, że jak jest ładna okładka, zwłaszcza w tych młodzieżówkach, no to treść jest sobie kiepska. Także nie wiem.
Na pewno zostanie to na razie u mnie na półce, ale ja do tego raczej nie będę wracać, no nie wiem. Chyba że nie wiem, czy też będę chciała trzecią część tego czytać, bo już jest w planach chyba trzecia część. Tak mi się zdaje. No musi być, bo coś tam się nie do końca akcja zakończyła. Już znowu jest coś takiego, plot twisty i te cliffhangery. Ale na razie ja chcę od tego odpocząć. A z gwiazdkami to powiem szczerze, że nie wiem czy dać 3 na 5, czy nawet 2 na 5, bo nie wiem. Nie wiem, jak się namyślę, to Wam tu wstawię tą ocenę gwiazdkową, co ja tam dałam, bo muszę jeszcze nad tym pomyśleć, bo mi szkoda tak skreślać całkiem tą książkę, ale widzę, jaka ona jest. Przeczytałam ją. Także to było raczej nieudane czytanie. Ja odkładam tą książkę i muszę sobie odświeżyć umysł czymś innym, bardziej przystępnym dla mnie. No i to chyba tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że nie będzie on jakiś taki strasznie przydługi. Jeśli Wam się on spodobał, to oczywiście jak zawsze proszę o łapkę w górę. Jeśli mnie nie subskrybujecie, a właśnie no spodobało Wam się tutaj, może to Wasz pierwszy odcinek, może oglądacie mnie już od dłuższego czasu, no i dalej tu jesteście, nie subskrybujecie, no po co to przeciągać, no chodźcie, <laughs> subskrybujcie i bądźmy razem taką społecznością czytelniczą. Jeśli ktoś czytał tą książkę albo ma w planach, ma jakieś przemyślenia na temat tej książki, tej Jad, który w nas płynie, no to oczywiście napiszcie mi to w komentarzach, jakąś dyskusję zróbcie, bo serio jestem ciekawa, czy tylko mi to tak strasznie przeszkadzało, czy i są inni, więcej osób, więcej, które po prostu widzą te błędy i to wszystko, i też im nie bardzo leży ta książka. A jeśli Wam się podoba, to też napiszcie, spoko, mi to akurat nie przeszkadza, że komuś się coś podoba. No i na koniec odcinka życzę Wam jak zwykle miłego dnia, tygodnia, miesiąca, miłego życia, fajnych książek, takich satysfakcjonujących, sobie też takich życzę teraz. I w ogóle wszystkiego, czego potrzebujecie, żeby Wam ciepełko grzało, a nie zimno. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Cześć!